Okej. Cześć, witam was wszystkich serdecznie bardzo z tej strony Chucken, albo bardziej Chucken. E, witam was w kolejnym odcinku e, na moim kanale z gier indie oczywiście. Znalazłem sobie jakąś taką grę na itch kropka i o, która się nazywa Nemws Immensm. Nie wiem, co ona znaczy. Jest to podobno łażenie po lesie i zbieranie grzybów. Nie wiem, stwierdziłem, że skoro zawsze mówię, że idę do lasu pozbierać grzyby, a nie bać się potworów, stwierdziłem, że zobaczę, co to jest, popatrzę, jak to działa, pochodzę, pogadam no, na byle tematy i po prostu odcinek z dziesięciominutowego chodzenia po lesie i zbierania grzybów. Uuu, grzybki, będzie z tego piękna, ale piękna zupka, kurde, te odgłosy i dźwięki są z deka przerażające, muszę przyznać. Czy coś mnie w tym goni? Nie jestem w stanie stwierdzić, ale faktiko łazimy i zbieramy grzyby. Ta muzyka mnie zbytnio niepokoi, nie? Grzybek, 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 grzybuś! Będą do, będzie dobra jajecznica z tostami. Mm. Kurde, ta muzyka jest z deka niepokojąca. Tego wziąć nie mogę, bo to nie jest grzyb. Trochę... Trochę mnie to znosi z... O, wiewiórka! Cześć, mała. Mam nadzieję, że na nie nie skoczysz, nie odgryziesz mi tętnicy. Kurna, ile to jest grzybów. Normalnie bogactwo. Na czarnym rynku kuźwa się wzbogacę. Świecące grzybki. Hmm? Ciekawe, jaki mają efekt halucego... Ha, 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 halucygen... Halucygenny. Halucynogenny, tak. Nie wiem, jakoś... O, wiewiórka. Chciałem jakoś to zmienić, nie wiem. Ale szczerze muszę przyznać, że dźwiękowo gra jest creepy. Nic mnie tu nie goni na szczęście. Mam dwadzieścia osiem grzybów. Ja jestem ciekaw, czy idąc naprzód, teren będzie mi się generował. Bo chyba tak, ja sobie wezmę te grzybki, które tutaj są. trzydzieści sześć już uzbierałem. Ale będę ob- obłowiony tym wszystkim. Będzie jajecznica, będą tosty, będzie bazarek z grzybami, z zupką grzybową, sosigiem. Mm, do ziemniaczków najlepiej. To, to jest grzybek, tak, mushroom. Te dziwne dźwięki.
Nie wiem, co one oznaczają. Like, ja też niezbyt ogarniam, o co chodzi w tej grze. Jedynie opis tego był: you walking in the forest and pick up the mushrooms. Something like that, bo something like that. Myk, myk, grzybki kolejne przydadzą się oczywiście. To jest bardzo, ale to bardzo dziwne. To się cały czas respi obok mnie. Już czterdzieści osiem grzybów. Czy jak uzbieram jakąś ilość grzybów, to coś będzie mnie gonić? Nie wiem, trochę się cykam stawać w miejscu przez te dźwięki otaczające mnie. Gdybym wszedł do takiego lasu i słyszał cały czas jakieś takie ambienty wokół mnie, to ja bym na pewno srał mocno. Ale coraz częściej widzę, że są te takie kolczaste rośliny oraz... Nie, skakać mogę. Kucać też. Po co? Na co? Dlaczego? Jaki jest tego zamysł zbierania yy, niebieskich grzybów w jakimś dziwnym, kurczę, wymiarze? Jeden z S C P chyba miał taki typowy wymiar, gdzie cię teleportowało do lasu przez jakieś drzwi, jak dobrze pamiętam. Mm. O, sowa. Ciekawe, muszę przyznać. Myk. To jest bardzo, ale to bardzo dziwne i dzikie. Like, czy faktycznie mnie coś goni, czy nie? Już pięćdziesiąt dziewięć grzybów zebrałem. Kurde, bogactwo. Więcej jeszcze, więcej. Nie ma innych grzybozbieraczy, więc raczej konkurencji tutaj nie mam. Ale faktiko te dźwięki są bardzo niepokojące, jeżeli o to chodzi. Hmm. Myk, myk, cyk. Cyk. Wiewiórka. Czy ja mogę tą wiewiórkę złapać? Chodź tu, chodź tu, może ci, może mi się uda. A. Nie uciekaj mi. Grzybek, grzyb, bierz grzyba. Gonimy wiewiórkę. No i mi znikła. Ale gówno, halo. Gdzie był ten grzybek kolejny? Czy ja mogę wejść na te drzewa? Mogę jakoś się wspinać po tych drzewach, ale gunwo mi to daje. Ja cały czas się błąkam po tych okolicach, słyszę jakieś dziwne dźwięki, ambienty, nie ambienty. Z lewej, prawej, przede mną, za mną, nade mną. A mnie to dezorientuje. Że coś mnie zaraz, kurczę, zajdzie i zjumpscaruje, nie? Czy ja faktycznie nic poza zbieraniem grzybów tutaj nie znajdę?
O, sowa, która przelatuje przez drzewa. Nice. Ten dźwięk był nowy. Ja tędy chyba przechodziłem przez zawaloną kłodę? Tak. Myk, myk, pyk. Pyk, cyk. O. O, wiewiórka! Może uda mi się tą wiewiórkę złapać. Nie uciekaj mi, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Złapię cię, złapię cię. Chodź. Czy mogę cię złapać? Eee, nie mogę jej złapać, no halo, no to po gówno ją goniłem, no. Same mushroomy I see. Myk, myk. Może coś się stanie, jak zbiorę sto tych grzybów? Może coś się pojawi nagle? Będzie takie bęc, ubudubu, rachciach ciach, czy coś. Mam sto grzybów. Co dalej? Zbieram ich jeszcze więcej? Jak duży jest ten las? Czy on się generuje na nowo, czy faktycznie on jest taki pierdalny? Nie no, grzyb się zrespił w padniętym drzewie, więc prawdopodobnie nic innego tutaj nie znajdę. Poza innymi grzybami, poza innymi dziwactwami i dźwiękami. Powiedzmy, dozbierajmy do stu pięćdziesięciu grzybów i możemy wracać na dom. Grzyby w kosz, chłop w dom, tosty są i się cieszy, bo śniadanie jest. Ambientowo jest to zajebiście zrobione. Gdyby jeszcze coś mnie faktycznie goniło, a nie, że chodzę i po prostu zbieram grzyby, coraz więcej tych grzybów, nie? Gdyby to w sumie miało znaczenie. Te sowy wydają takie dziwne dźwięki. Jak spotkałem tutaj jedynie sowy oraz wiewiórki, te takie niebieskie. No mnie zastanawia, czemu grzyby nawet są niebieskie. Ambientowo fajnie to wygląda. Byłby z tego jakiś fajny content na jakiś horror. Ucieczka przed potworem w momencie, gdzie zbierasz grzyby. Ale ja zbieram grzyby i nic mnie nie goni. Myk, myk. Myk. sto sześćdziesiąt pięć mam? Nie, na C S weźmy dwieście. Z dwusetką będzie spoko, będę miał zapas na dwa miechy, kurde. Jeszcze w momencie, jak się przeprowadzę, to zaoszczędzę i w ogóle daj mnie to, daj mnie to. Jeszcze tylko trzydzieści jeden grzybów muszę znaleźć, żeby uzupełnić swój zapas na dwa miechy co najmniej. Wtedy wyjdę na plus, jeżeli chodzi o wypłatę. Hehehe. Fucking stonks! dziewiętnaście. Grzybki, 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 gdzie jesteście? Przyszedłem was zebrać. Myk. Jeszcze tylko osiemnaście. Jeszcze tylko trzynaście. Uhuhuhu. Będzie piękna zubyka. Ale one wyrosły chyba na moim... na moich oczach? Tak widziałem, ale to było dzikie i dziwne. Jeszcze dziewięć. Grzybki, grzybki, grzybki. Kolejne.
Myk, pyk, cyk, pyk, myk. I akurat idealnie będę miał z dwieście. Wow. To, to bardzo interesująca gra. Zbieranie, chodzenie po lesie i zbieranie grzybów. To, to będziecie mieli bardzo, ale to bardzo ciekawy odcinek, nie? Ciekawszy od Minecrafta, nie? Hmm. Nice. Teraz to nowe dźwięki słyszę, ale to... Raczej nic mi się nie stanie, bo ja łażę i zbieram grzyby. No to no, pozbieramy ich trochę, nie. Pozbieramy ich trochę i wrócimy z zapasem, nie? Ja nawet nie wiem, jak zakończyć ten odcinek. To rozbiję tu obóz i pójdę spać. I na śniadanie będę miał grzyby. Nie będę głodował. Jej!